Hejka wszystkim! Ja jestem Matylda i dzisiaj bym chciała opowiedzieć Wam o mojej drodze po J D J, ogólnie o moim całym doświadczeniu z J D J, a także chciałabym Wam opowiedzieć, jak w ogóle się znalazłam w J D J, jak to wszystko u mnie wyglądało i co robię w tym momencie. Także ja swój pierwszy rok w J D J zaczęłam w dwa tysiące dwudziestym drugim i poszłam do J D J po drugiej klasie liceum. I szczerze mówiąc, dlaczego tam się znalazłam, to wyglądało w ten sposób, że planowałam w sumie od początku liceum wyjechać na wymianę do U S A i chciałam być na to bardziej przygotowana pod względem nauki, ponieważ wiedziałam, że ta zmiana z polskiego na amerykański system może być bardzo brutalna. Także, aby sobie troszkę pomóc, stwierdziłam, że rok przed wymianą spędzę właśnie czas w J D J, aby się lepiej przystosować właśnie do amerykańskich przedmiotów, do nauki codziennie po angielsku. Po prostu chciałam podszlifować swój język i czuć się lepiej z tym, jak się komunikuję, prawda? Więc mój pierwszy rok w J D J był naprawdę bardzo ciekawy. Na początku pamiętam, oglądałam dużo jakichś poradników od osób z zagranicy, które uczą się w podobnych systemach, aby jak najlepiej się pod to przygotować i wiadomo, jakąś metodą prób i błędów doszłam do, y, tego takiego zdrowego trybu nauki, żeby zbalansować sobie, y, moje życie i naukę. Chociaż uważam, że naprawdę pierwsze pół roku potrafi być dużym wyzwaniem, ale to nie znaczy, że trzeba się poddawać. To jest po prostu znak, aby szukać większych możliwości, szukać innych sposobów na tą naukę. Także ja pamiętam, że już po paru miesiącach, kiedy zrozumiałam, jak te przedmioty działają, jak działają egzaminy, jakie są moje potrzeby, kupiłam sobie taki ogromny planer, aby wypisać sobie, jakie lekcje chcę robić w ciągu dnia i zapisywałam sobie taki plan na tydzień z wyprzedzeniem wraz z moimi jakimiś pobocznymi zajęciami i planami, aby mieć wszystko w jednym miejscu i czuć, że jestem zorganizowana. To, co na pewno bardzo polubiłam już od początku bycia w J D J, to fakt, że mogłam naprawdę wypocząć i że ta szkoła bardzo odciążyła mnie mentalnie, ponieważ ja mieszkając dosyć daleko od swojego liceum, musiałam wstawać często trzy godziny albo dwie i pół godziny przed zajęciami, aby mieć pewność, że jestem w stanie się wyszykować, zjeść śniadanie i dojechać do szkoły na czas. Więc oczywiście jest to strasznie męczące, bo zakładając, że mój dojazd do szkoły to jest półtorej godziny, to to są już trzy godziny w ciągu dnia. Trzy godziny, które mogłabym poświęcić na inne rzeczy niż siedzenie po prostu w autobusie.
Także właśnie kiedy przeszłam do J D J, to mogłam rano dłużej pospać i później na spokojnie się przyszykować i rozpocząć swój dzień gdzieś około dziewiątej, dziesiątej. I ta nauka trwała różnie. Miałam dłuższe dni, gdzie na przykład musiałam pisać wypracowania, ale też bardzo krótkie dni, w których po prostu musiałam zrobić parę testów albo powtórzyć materiał. I właśnie w trakcie tego roku też składałam papiery na wymianę. I fakt, że już byłam w amerykańskim systemie, pomógł mi z tą wymianą, jeśli chodzi o oceny, ponieważ nie musiałam robić transkrypcji ocen z tego roku, po prostu wysłałam im moje świadectwo i było wszystko w początku, w porządku. W momencie, kiedy moje poprzednie świadectwa z polskiej szkoły musiałam oczywiście mieć przetłumaczone oraz te oceny musiały być przeliczone bardziej na ten system amerykański, e, bo też musieli po prostu mi dobrać, y, przedmioty, jakie będę miała tam w Stanach. I właśnie na kolejny rok pojechałam do U S A, do stanu Michigan, gdzie spędziłam kolejny rok nauki, tym razem w amerykańskim systemie stacjonarnym, który oczywiście ma pewne różnice do tego systemu online, jako że nagle znowu pojawiło się wstawanie rano, ale również eventy pozaszkolne. Ale czułam tą przewagę nad innymi uczniami, którzy również przyjechali z zagranicy, że jestem już dosyć dobrze zaznajomiona z tym systemem, że rozumiem, jak działają systemy oceniania, jak wyglądają testy, jak mniej więcej jest rozłożony materiał na rok. W momencie, kiedy inne osoby były dopiero z tym zderzone na miejscu, co sprawiało, że właśnie oni mieli ten taki cięższy okres w tym momencie, kiedy ja już to przechodziłam rok wcześniej, zaczynając naukę online. Oraz oczywiście chodzi też o język, gdzie sama m-, umiejętność mówienia płynnie po angielsku nie wystarcza w momencie, kiedy przenosisz się na naukę w tym języku, ponieważ nagle masz mnóstwo materiału, który musisz czytać, musisz pisać i to są wypracowania, musisz czytać książki i takie rzeczy, rozmawiając z innymi uczniami, bardzo często słyszałam, że są bardzo przemęczające, że na przykład lektury musieli sobie dzielić na o wiele mniejsze części, ponieważ po prostu nie są w stanie zrozumieć aż tyle. A ja jako, że przez ten cały rok wcześniejszy już tak naprawdę to robiłam, to nie było to dla mnie aż takim wyzwaniem, dzięki czemu w trakcie mojej wymiany mogłam poświęcić bardzo dużo czasu na takie życie towarzyskie. Miałam czas, żeby chodzić na wszystkie eventy i żeby poznać te Stany nie tylko od tej strony naukowej, więc naprawdę uważam, że to była wspaniała decyzja i wszystkim osobom, które chcą jechać na wymianę do U S A, polecam spędzić przynajmniej rok w J D J wcześniej, aby móc naprawdę zaznajomić się dobrze z tym systemem nauczania.
W momencie, kiedy wróciłam z U S A, to został mi ostatni rok nauki, jako że przez pewne powody nie pozwalali osobom z zagranicy skończyć szkoły, e, w tamtym miejscu, więc po prostu stwierdziłam, że wrócę do J D J, bo w ogóle nie chciałam wracać do tego polskiego systemu nauczania w momencie, kiedy już dwa lata spędziłam w amerykańskim. I w ostatnim roku miałam naprawdę ogromne urwanie głowy, jako że wzięłam na siebie trzy przedmioty A P Advanced Placement, o których już troszkę tutaj opowiadałam, ale jeszcze na pewno będę o nich więcej mówić. I tak samo pisałam S A T, które bardzo często jest porównywane do takiej amerykańskiej matury. Więc jako że miałam tyle rzeczy na głowie, to ta nauka znowu była intensywna, ale znowu jestem w stanie powiedzieć, że przez to, że byłam w tej szkole J D J, to teraz, kiedy poszłam na studia, to ta wiedza naprawdę mi się przydaje. Obecnie jestem na pierwszym roku komunikacji międzynarodowej w Holandii i moje studia są całkowicie po angielsku. I studia to jest taki pierwszy czas w życiu wielu osób, gdzie oni muszą uczyć się samodzielnie przez większość czasu, co dla mnie nie jest już żadną nowością. Więc powiedziałabym, że ten pierwszy miesiąc nauki właśnie był wielkim szokiem dla niektórych, bo nie potrafili sobie poradzić z notatkami, albo z ilością materiału, albo z organizacją nauki. W momencie, kiedy ja już byłam tego bardzo dobrze wyuczona dzięki J D J, gdzie jestem w stanie dobrze się zorganizować, gdzie mój tryb nauki jest już dobrze dostosowany pode mnie, już wiem, jakie są moje potrzeby, czego oczekuję od nauki i ile czasu na nią potrzebuję. Więc z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że J D J naprawdę jest w stanie przygotować na studia perfekcyjnie. I też znowu dochodzi tutaj kwestia języka, o której wcześniej rozmawiałam. Także podsumowując, J D J jest naprawdę świetnym wyborem, jeśli celujesz w studia za granicą albo w jakąkolwiek naukę za granicą. Także jeśli chcielibyście studiować po angielsku tak jak ja, albo wyjechać do U S A, czy do Kanady, czy do Wielkiej Brytanii na wymianę, to zdecydowanie polecam przenieść się do liceum w J D J. Nie pożałujecie tego, bo ja tego nie żałuję i zawsze wszystkim polecam tą szkołę. I ja cały czas mam osoby, które do mnie przychodzą, ma jakieś tipy odnośnie nauki i wszystko zawsze sprowadza się do faktu, że miałam opcję uczenia się samodzielnie, online, co nauczyło mnie tyle o sobie i o tym, jak ja potrzebuję się uczyć, że naprawdę ciężko zdobyć gdzieś indziej takie doświadczenie w tak młodym wieku. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia!